Złamanie ustawowych obowiązków związanych z pracowniczymi planami kapitałowymi to groźba naprawdę wysokiej kary. Po co się na nią narażać? Pracodawców obowiązują rygorystyczne terminy dotyczące zawierania umów o zarządzanie i prowadzenie PPK. Jeśli ich nie dotrzymają, wpadną w kłopoty. A o to nie trudno, jeśli obowiązki związane z reformą zostawia się na ostatnią chwilę. W tej ostatniej chwili może zawieść chociażby system informatyczny, a przez to wpłaty do PPK nie zostaną prawidłowo wyliczone i na czas opłacone. Wtedy mamy problem. Będzie też problem, jeśli pracodawcy nie podpiszą na czas umów o zarządzanie i prowadzenie PPK. O jej podpisanie upomni się wtedy Polski Fundusz Rozwoju, który odpowiada za sprawne wprowadzenie reformy związanej z PPK. Pracodawca dostanie na początek ponaglenie, żeby szybko podpisał stosowne umowy. Nie będzie problemów, jeśli to natychmiast zrobi. Ale jeśli będzie dalej zwlekał, może zapłacić karę i to niemałą. Wysokość grzywny przewidzianej w ustawie sięga aż 1,5% rocznego funduszu wynagrodzeń. Dlatego nie opłaca się zwlekać.